Witajcie w kolejnym odcinku mojego programu Damian Kordas smakuje, czyli tanie, szybkie i proste dania. No i jak zwykle kolejny gość. Najgorętsze nazwisko polskiego fitnessu. Większość z Was kojarzy go tylko z nazwiska. Majewski trenuje. Więc powitajmy Daniela Majewskiego.
Jestem, cześć, witaj, siema.
Cześć, witaj.
Fajnie Cię poznać, bo tak do tej pory to jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, dopiero znałem Cię z opowieści mojej narzeczonej, wiesz?
Tak?
No, jest.
<laughs> Ogląda, czyli gotuje.
Tak, gotuje. Maritka Surma gotuje, no.
Dobra, to może jakiś koncept kulinarny nowy.
Oby nie.
<laughs> Oby nie. A powiedz mi, sam gotujesz?
Nie, narzeczona mi gotuje, wiesz?
Tylko.
I już teraz tak, od jakiegoś czasu ona się tym zajmuje. Wcześniej starałem się robić coś po swojemu i wychodziło to właśnie w ten sposób, co widzę tutaj przygotowałeś. Czyli kurczak, ryż, nic więcej, bo najprościej, najszybciej, najtaniej, wiesz?
Dokładnie, bo utarło się takie powiedzenie, że wszyscy, którzy ćwiczą, chcą przybrać trochę mięśni, to jedzą kurczak i ryż, tak?
Tak, tylko że to jest błędne myślenie, wiesz, to jest temat rzeka, mianowicie ta dieta u sportowców. Najbezpieczniejszym rozwiązaniem jest połączenie kurczaka, ryżu, oliwy i warzyw w jedną całość, ewentualnie jakieś ryby, natomiast nie jest tak do końca dobrze na pewno dla psychiki takiego połączenia cały czas używać. Najlepiej jest zrobić zbilansowaną, różnorodną dietę, która po prostu sprawi, że my będziemy czekać od posiłku do posiłku na coś kolejnego, na coś, co nam smakuje, na coś, co nam się nie przejadło.
Więc zabieramy się za gotowanie. No więc dzisiaj gotujemy, tak jak już powiedziałem, kurczak i ryż, tylko na inny sposób.
Wow.
Przygotujemy to w inny sposób, taki bardziej, tak jak powiedziałeś, zaszalejemy troszkę, ponieważ zrobimy z tego taką fajną zapiekankę. Będzie dużo przypraw, więc będzie dużo smaków, nie tylko, bo zawsze kurczak i ryż to kojarzy się trochę z takim mdłym daniem.
Tak, jałowe. Po prostu zwykłe danie, które nie ma smakować, a ma być skuteczne.
Tak, jałowe. Tak. Dokładnie, więc my dzisiaj szalejemy i będziemy trochę urozmaicać to danie.
Jak najbardziej. Czyli co zrobimy?
Czyli zapiekanka z kurczakiem i ryżem. <laughs>
Dobrze. Mów mi jeszcze.
Mam nadzieję, że Wam w tym momencie też ślinka pociekła. <laughs> Naszą zapiekankę dzisiaj wzbogacimy wieloma aromatami. Będzie tymianek. Średnia?
No, ale zjem. Będziesz jedynym, którego zjem.
A to? Powąchaj.
Curry.
Curry.
Yeah. Jim Carrey.
<laughs> Curry.
Tak, będzie papryka ostra, papryka słodka, będzie pomidorowo i będzie kukurydza. Więc
Tymianek jest jedyną rzeczą, której tak nienawidzę, że to się w pale nie mieści, ale zrobimy tak, wiem.
zobacz, jak ładnie pachnie.
Zaufam ci, zjem tą potrawę, jeżeli mi posmakuje, to naprawdę jesteś masterchefem, dobra? Będziesz musiał nadrobić innymi stopami.
<laughs> Dobra.
Masz zadania, jestem bardzo szczery, także czekajcie, potem pod filmikiem napiszę, że mi nie smakowało albo mi bardzo smakowało. Tak zrobimy, dobra?
<laughs> Dobra, no dobra, przyjmuję wyzwanie. Ciebie proszę o pokrojenie tego kurczaka w taką większą kostkę.
Większą kostkę, dobra.
Tak, taką większą kostkę.
Umyty kurczaczek już?
Tak, wszystko jest przygotowane.
Wspaniale.
A ja teraz pokroję czerwoną cebulę i kilka ząbków czosnku, które zazwyczaj dodajemy do dań, żeby one nadały nam takiego nośnika fajnego, smakowego. To jest jakby podstawa. Moglibyśmy tutaj dodać jeszcze chili, ale ja za bardzo nie przepadam.
Drugą też ci pokroić?
Tak.
Dobra, mówisz masz. Wiesz, ja się ukrywałem trochę, ale taki masterchef to jest ze mnie lekki, wiesz?
Tak?
No, gdybym był z tobą w odcinku tam, no to miałbyś lipę.
No. <laughs> O kurde.
Byłoby 12 odcinków Kurczak Ryż.
<laughs> Może niektórzy tam lubili, wiesz.
Michelle?
A, kojarzysz program. <laughs>
No oczywiście, no ty, co ty myślałeś? Że ja przychodzę do jakiegoś randoma? Ja twoim fanem jestem, chyba jak każdy w Polsce. Młody, utalentowany. Że tak zajadę nawet niechcący, przystojny, żeby ci zrobić reklamę, nie?
Właśnie.
No kurczę, 10 na 10.
Właśnie patrząc na ciebie, mam takie trochę wyrzuty sumienia, <laughs>
A no wiesz. Nie no, zgrywam się, ale nie słodząc ci za bardzo, to chyba od kobiet się odgonić nie możesz ze względu na tą kuchnię, co?
że niestety nie mam takiego bliska. Nie, nie ma źle.
Nie ma źle.
<laughs> Nie ma źle.
No to ci załatwimy zaraz reklamę.
<laughs> Tak, masz takie wejścia.
Tak, mam koleżanki, które polecą od razu
<laughs> Dobra.
na ciachnięcie nożem.
<laughs> Dobra.
Dobra, pokroiłem i pozwoliłem sobie wywalić 3 żyłki, bo nienawidzę żyłek.
Fantastycznie. To teraz tak. Musisz sobie teraz doprawić to.
Po swojemu?
Tak.
Ale fajnie.
Dam ci <laughs> teraz wolną rękę. Papryka ostra, papryka słodka, tymianek, zapewne dasz mniej i curry.
A damy więcej tego curry, co? Z rozmachem.
Dobra. Ma być na ostro, będzie na ostro.
Tak jest, jedziemy. A, masz.
<laughs>
Proszę. I teraz co, mogę to wymieszać, czy jeszcze mam coś dodać?
Bardzo dobre. Tak, zapomniałeś o tymianku. <laughs>
A jednak się skapnął. <laughs> No dobra. Uch, mój ulubiony tymianek.
Dobra, no to ale możesz już.
Wystarczy, no. Tak, za dużo gdzieś o garstkę.
Teraz tutaj smażymy pokrojony czosnek razem z cebulą.
Włożę ci serduszko z piersi z kurczaka, aby wyrazić naszą miłość do tegoż oto produktu spożywczego. Nie, to wyszło jak rogi jelenia, ale teraz już jest serduszko.
Dobra, tam się smaży. Za chwilkę wrzucimy piękne.
Tadam! Dziękuję.
Teraz poprosimy wiele serduszek pod tym filmem. <laughs>
Ale wykorzystał! Dobrze, dobrze.
Musisz nisko dłoń. Super. Dobra. I teraz potrzebujemy to sobie podsmażyć około 2 minut, żeby się delikatnie zrumieniło, ponieważ my to i tak damy do piekarnika na chwilę. Zobaczcie, ten kurczak tak fajnie nam zgęstniał przez te przyprawy i fajnie się zarumienił. Teraz potrzebujemy tak, dodać sobie do tego
Koncentratu?
pomidory. To jest passata pomidorowa, czyli jakby zmiksowane pomidory bez skórki i czysto pomidorowy smak przez to uzyskamy. Dla zaostrzenia takiego właśnie smaku pomidorowego dodamy sobie łyżkę koncentratu pomidorowego.
Mam to uczynić?
Tak, poproszę. Bardzo dobrze Ci dzisiaj idzie, więc...
Po prostu mam rękę do tego. Widzę, że boisz się tego używać tych słów, ale...
Tak. Teraz dodamy tutaj kukurydzę i ryż. Kurczak i ryż, musi być ryż. Ryż jest ugotowany tak na taki, żeby on był taki lepki, czyli tak trochę jak na sushi.
Żeby się skleił, tak?
Tak, żeby ta zapiekanka jednak miała taką
A to możesz zdradzić, ile minut taki ryż powinien się gotować, żeby był taki lepki?
konsystencję około 20.
Aha, żeby on się aż przegotował, tak?
Tak. Wtedy, bo nie chcemy go al dente, tylko chcemy właśnie go takiego, żeby on był jak do sushi.
Tak.
Weźmiemy sobie teraz formę do zapiekania. Przełożymy sobie to tutaj. Posypiemy sobie to wszystko słonecznikiem. I go nie musimy podprażać wcześniej na patelni, bo jakby w piekarniku on się sam podpraży.
Czemu? Aha.
200 stopni i około 10 minut.
176, 177, 178.
Dobra, koniec. <laughs>
Miało być 180.
Ja już się zmachałem, a nasz kurczak jest już gotowy. <laughs>
Wymiękł.
Wymiękłem. Pięknie. Przyrumienił się.
No, tak jak ty.
<laughs> Potrzebuję łyżkę.
Przypadkiem masz łyżkę pod ręką?
Tutaj nie ma przypadków.
Wspaniale.
<laughs>
Odpowiedź godna MasterChefa.
Tak. Dobra. Zobacz, ta konsystencja jest bardziej zwarta. O, próbujemy.
Tak, to ten moment?
Tak.
O, chłopie.
Uważaj, bo gorące.
I z kim muszę się tym podzielić?
Z Maritą.
Tylko?
Muszę częściej do ciebie wpadać, jak takie dzielenie. Dobra, naprawdę pyszne. Masz farta. Nie no, super. I co, mogę zjeść naprawdę to całe?
Mhm. Tu dam ci ścierkę, żebyś się nie poparzył.
No to dobrze. Aha, czyli mam wziąć to, tak? I sobie wyjść.
<laughs> Nie, nie, jeszcze poczekaj, bardzo ci dziękuję, że zawitałeś w mojej kuchni.
Ja tobie też. O, rzucę ścierę. Dzięki, byczku, naprawdę fajnie było cię poznać. Maritka miała rację i jego telewidzom, jego obserwatorom, subskrybentom, wszystkim radzę go obserwować dużo dłużej, bo chłopak jeszcze naprawdę może dużo, dużo tutaj zdziałać.
Mam dla ciebie prezent. <laughs>
Książka, no co ty? Nie no, fajnie, naprawdę. Twoja, tak?
Tak, to jest moja książka, najnowsza.
Zrobimy reklamę.
O słodyczach, ale jest również tutaj rozdział dla ciebie.
O! No to ten o słodyczach to jest do mnie.
Cały?
Mhm. Moją największą słabością, i to wszyscy moi przyjaciele wiedzą, są słodycze.
Chwila.
Naprawdę. Słodycze na zdrowie. Super.
I mam nadzieję, że jeszcze nie raz zagościsz w tej kuchni.
Ja też mam taką nadzieję.
Więc was zapraszamy na kolejny odcinek.
Tak.
<laughs>